Cześć, witam Was ponownie, tutaj Tomek z amz Elite. Czy zdarzyło Wam się, że ustawialiście kampanię PPC, nową kampanię na Amazonie i tak naprawdę do końca nie wiedzieliście, na jakim poziomie powinniście swój bid ustawić? Jeśli kiedykolwiek coś takiego Wam się przydarzyło, koniecznie oglądajcie do końca, ponieważ pokażę Wam kilka sposobów na to, jak rozwiązać ten problem. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja od 2003 roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, od 13 sprzedaję na Amazonie, mam trzy własne marki, pracuję dla startupu, który skupuje marki z Amazona, rozwija je poza Amazonem, a na tym kanale dzielę się tym wszystkim, co wiem, tym, czego się nauczyłem od 10 lat działania na Amazonie. Także jeśli tego typu content Wam się podoba, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Jeśli film Wam się spodoba, dajcie na końcu lajka. To, co Wam tutaj za chwilę pokażę, zaprezentuję, pomoże Wam w podjęciu decyzji na tym całkowicie początkowym etapie, kiedy nie macie kompletnie żadnych danych, versus <laughs> podjęcie decyzji na podstawie istniejących danych, czyli danych, które już sobie zgromadziliście. Zaraz Wam powiem, jakie to są przypadki, w którym momencie tego typu decyzje mogą być podejmowane. Pierwsza sytuacja to jest taka sytuacja, kiedy rozpoczynamy kampanię naszą manualną i kompletnie nie mamy żadnych danych. I tutaj możemy się powołać na Amazon Suggested Bids, czyli są to wartości potencjalnych bidów, które Amazon nam sugeruje, że powinniśmy w danych widełkach się tutaj poruszać, z czego powiem, że z mojego doświadczenia wynika, że często te widełki podawane przez Amazon, one są troszkę takie wyższe niż w rzeczywistości. Później okazuje się, że to bidowanie odbywa się i tak naprawdę to CPC okazuje się być ileś tam 20, 30 nawet procent niższe niż to, co Amazon sugeruje. Suggested Bid będziecie mogli zobaczyć podczas wystawiania tej własnej pierwszej, no nie tylko pierwszej oczywiście, ale teraz mówię o pierwszej kampanii manualnej, kiedy targetujemy słowo kluczowe i Amazon zasugeruje nam tutaj w zależności od tego, co to jest za słowo kluczowe i w zależności od tego, jaki match type chcielibyśmy w naszej kampanii używać, czy będzie to broad, phrase, czy exact. Tutaj jest zasada, że broad z reguły jest najtańsze, phrase jest, cena za phrase znajduje się w środku i exact z oczywistych względów, ponieważ targetujemy to słowo, dane kluczowe w formie dokładnej, tak jak pewnie wielu naszych konkurentów robi, jest to rozwiązanie najdroższe. I teraz w zależności od tego, co wybierzemy, czy to właśnie będzie ten broad, phrase, czy exact, to po wyborze, tak jak tutaj po prawej stronie widzicie, dostaniemy właśnie wtedy od Amazona te widełki, co tutaj powinniśmy targetować. Jak widzicie po lewej stronie słowo kluczowe phrase miało cenę funt 60, to była takie sugerowany bid po środku gdzieś tam. Tutaj na przykład widzicie, że sugerowany tak naprawdę jest od funta 24 do funta 78, 1,60 jest po środku. Ja co robię? Bo to też taki kontekst troszkę trzeba dać, to jest jakaś tam surowa teoria i tak naprawdę powiem Wam szczerze, że są różne szkoły. Przede wszystkim musicie pamiętać o tym, że to nie jest tak, że cokolwiek byście zrobili na początku, To będzie dobrze albo źle, ponieważ pamiętajcie, bardzo ważna jest optymalizacja waszych kampanii tak naprawdę i jeśli myślicie, że ustawicie sobie jakiś tam bid i bardzo się boicie, czy on będzie dobry, czy zły, i to zostawiacie na miesiąc i po miesiącu sprawdzacie, jakie są rezultaty, tak daleko nie zajedziecie. Tutaj, tak jak mówię, możecie dać funta 78, funta 80, nie ma problemu. Ja zaczynam od tych dolnych, od tej dolnej granicy, zacząłbym od funta 20, powiedzmy 5 i obserwowałbym na początku codziennie tę kampanię, co 2 dni i powolutku, powolutku, niewielkimi krokami zwiększał ten bid. Są tacy, i ja sam tak też kiedyś robiłem, że zaczynałem bardziej agresywnie. Doszedłem do wniosku, że ta metoda właśnie zaczynania od tej dolnej granicy i powoli przesuwania się do górnej, aż znajdziemy tak zwany sweet spot, czyli miejsce, w którym kampania będzie na tyle dobrze performowała, że będzie nam przynosiła zadowalające nas ROAS, czy też ACOS, ponieważ ACOS ROAS to jest praktycznie ta sama wartość opisująca dokładnie to samo. I od tego bym tutaj zaczął. Także tutaj mówię, nie ma dobrego, nie ma złego. Ja robię tak, że zaczynam od tej dolnej granicy, którą sugeruje nam Amazon, ponieważ słuchajcie, gdzieś trzeba zacząć. Jeśli nie mamy żadnych danych, to zaczynamy tutaj. Narzędzia takie jak Helium 10 czy też Data Dive, one nam pozwalają na to, aby też podglądnąć ten Suggested Bids, ale one są zaciągane z Amazona, także tutaj można sobie to po prostu na Amazonie sprawdzić. Drugi scenariusz, o którym mowa, to jest Search Term Graduation tak zwane, czyli to jest sytuacja, w której mieliśmy kampanię, mieliśmy słowo kluczowe w kampanii Broad na przykład, czy też Phrase, to była taka nasza kampania służąca do researchu, czyli do wyszukiwania, bo pamiętajcie, Broad i Phrase, a szczególnie Broad to jest tak jakby bardziej reklama auto prawie, że nad którą panujemy, coś takiego. Ja przynajmniej to w swojej głowie gdzieś tak odbieram i teraz w momencie, kiedy zidentyfikowaliśmy słowo kluczowe, które dosyć dobrze nam, dajmy na to, w kampanii Broad performuje, chcielibyśmy je przenieść do, dajmy na to, kampanii Phrase, czyli robimy to graduation, albo może do kampanii Exact. I wtedy mamy już więcej danych, no, ponieważ mamy dane z tej poprzedniej kampanii. Tutaj jest sprawa jeszcze tego, czy w poprzedniej kampanii negujemy to słowo, czy nie negujemy. Są tutaj różne szkoły, jedni negują, drudzy nie negują, a ja powiem szczerze, że raz neguję, a raz nie neguję, więc <laughs> to jest tak trochę dziwnie, zależy tak naprawdę u mnie, to nie, ja staram się po prostu wyczuć to słowo, staram się zrozumieć, co to słowo mi daje, gdzie pozycjonuję mój produkt, patrzę też, jak performuje, obserwuję tak naprawdę też to wszystko, bo to nie jest tak, że uważam, że o nie, tego słowa nie będę negował, po prostu po przeniesieniu z broad do phrase na przykład patrzę, co się dzieje. Jeśli widzę, że i phrase, i broad nadal dobrze funkcjonują, to nie neguję. Jeśli widzę, że nagle broad przestało dobrze performować, a we phrase dobrze performuje, no to trzeba zanegować. I vice versa tak samo. Także tutaj już macie o wiele, wiele lepsze dane i tutaj najlepszym rozwiązaniem jest wyjście z tych danych, które macie na temat tej poprzedniej kampanii, czyli jeśli w broad to słowo średnio CPC ma 50 pensów, ja osobiście zacząłbym z takim słowem, z tą samą kwotą, dokładnie w kampanii tej, która jest oczko wyżej, czyli na przykład we phrase, czy też w exact i obserwowałbym, co się dzieje i na tej samej zasadzie, jeśli widzę, że nie ma rezultatów, nie ma wyświetleń, nie ma impressions, wtedy bym zaczął zwiększać o 10% na przykład, tak, na 55 pensów, na 60 po kilku dniach i obserwował, co się dzieje. Także tutaj już mamy fajną bazę do tego, aby tak naprawdę podjąć taką poinformowaną decyzję. Kolejną rzeczą to jest single keyword campaign. Są to kampanie, ja tutaj tak troszkę w kampaniach exact, tak naprawdę ja wszystkie kampanie exact mam single keywords campaign, ponieważ do tych kampanii trafiają słowa, które są niezwykle ważne dla mnie, mają duży rank juice i po prostu warte są tego, aby nimi opiekować się indywidualnie i aby nie rozpraszać tak naprawdę tego trafiku, który do danej kampanii by szedł na jakieś, nie wiem, 5-10 innych słów. Dla mnie jest ważne to, aby kontrolować to w 100%. Znaczy w 100% się nie da, ale jak najbardziej Amazon na to pozwala. No i tutaj z reguły wrzucam słowa, na które chcę, które są troszkę bardziej agresywne. Tutaj sobie mogę pozwolić na to, aby był wyższy ACOS. Ta kampania niekoniecznie musi być profitowa, może być break-even, to nie ma kompletnie znaczenia, ponieważ obserwuję po drugiej stronie keyword ranking i szczególnie przez Helium 10 i patrzę na to, co dzieje się z moją organiczną pozycją, nie tylko na to słowo kluczowe, na to właśnie, które do tej indywidualnej kampanii sobie wrzuciłem, na tą single keyword campaign, ale no również ze słowami, na które to słowo kluczowe ma wpływ, czyli których jest częścią. I tutaj z reguły 100% więcej zaczynam dosyć agresywnie. Oczywiście jeśli chcę, aby to było agresywnie. Jest tutaj też pytanie, czy jeśli ten bid w poprzedniej kampanii, dajmy na to phrase, albo w tej exact innej, gdzie było 3-4 słowa kluczowe, performowało dobrze i tam CPC było 50 pensów, to czy na przykład nie jest warto przenieść takiego słowa kluczowego do single keyword campaign i również ustawić 50 pensów, ale na przykład ustawić placement modifier, czyli jeśli chcemy, aby nasza reklama na to słowo kluczowe pokazała się w top of search, wtedy na przykład robimy razy 200 A czy, przepraszam, 200% czy tam 100% więcej bid na taką okazję. To zależy też tutaj od Was, no jak Wy uważacie, są dwie takie właśnie opcje. Ja w takim przypadku nie używam placement modifiers, po prostu jeśli mam słowo kluczowe, na które chcę iść ostro, robię 100-150% więcej. Ustawiam bid na takie słowo kluczowe i oczywiście jak zwykle monitoruję i optymalizuję. Kolejną opcją jest ASIN Targeting. Tutaj jeśli chodzi o ASIN Targeting, jeśli ustawiamy kampanię, z reguły w większości przypadków ustawiam taką kampanię od nowa. Czasami można mieć trochę danych z kampanii auto, natomiast jeśli ustawiam tą kampanię od zera, od nowa, no to tutaj ja przyjmuję taką zasadę. Cokolwiek Amazon będzie sugerował, to również zaczynam z tych niższych bidów w przypadku Amazon Suggested Bids, tak jak w pierwszym przypadku. Natomiast jeśli chodzi o to, jak podchodzę do tego, tutaj sobie dzielę na takie trzy kategorie w ogóle te ASINy, które targetuję i tak naprawdę ten najniższy taki bid zostawiam sobie dla tych ASINów, które konkurencyjnych, które są bardzo dobre, tak? Czyli to będzie produkt, który będzie troszkę tańszy niż mój, będzie miał więcej reviews, będzie miał wiele, wiele lepszy listing. Tam również chciałbym być obecny, ale niekoniecznie za bardzo wysoką cenę, ponieważ tutaj możemy trochę pieniądza przepuścić i chciałbym to zrobić na zasadzie takiej spokojnej, więc wtedy ustawiam dosyć niski bid, jeśli chcę targetować tego typu produkty konkurencyjne, które są troszkę lepsze niż moje. Później mamy w środku produkty, które tak naprawdę są produktami, gdzie my mamy lekką przewagę, czyli również to są dobre listingi, ale nasz listing jest lepszy, mamy więcej gwiazdek, mamy troszkę lepszą cenę i tutaj bym ustawił środkowy sugerowany bid sugerowany przez Amazona. I ostatnimi produktami są produkty, które są nowe na Amazonie całkowicie, czyli nie ma jeszcze review albo jest bardzo mało review, tak jak tutaj widzicie, ktoś tam dostał jedno review i w tego typu produkty targetujemy. Zobaczcie, tu jest jedno review, jest bardzo drogi, za 33 funty. Jeśli nasz produkt w okolicach 23-4 by kosztował, to ten produkt za 33 można śmiało targetować, ponieważ ma słabe review, jedno tylko i cena by była wyższa od naszego produktu. To wszystko na Amazonie w wyszukiwarce można sprawdzić i sobie wybrać produkty Newest Arrivals i wtedy zobaczymy sobie listę wszystkich najnowszych produktów, które są i można sobie odsiać te, które nie mają tych review jeszcze. Do tego również służy helium 10, nam również w tym pomoże, możemy sobie sprawdzić po dacie stworzenia listingu w X-rayu, więc jeśli nie chcecie robić tego ręcznie, można to zrobić z helium 10 i tutaj bym szedł po prostu bardziej agresywnie. I ostatnim miejscem, gdzie chcielibyśmy ustawiać nasze bidy, jest category targeting. Po wybraniu kategorii możemy określić, jakie inne marki chcemy targetować naszą reklamą, możemy zakres ceny ustalić, możemy review, ile gwiazdek, no, star ratings, czyli review produktowe, jaki rating produkty mają, które byśmy również chcieli targetować i również możemy wybrać, czy chcemy klientów, produkty, które są dostępne w Prime lub wszystkie inne produkty targetować, więc tutaj możemy sobie to zawęzić i tutaj powiem Wam tak, ja w targetowaniu kategorii, ponieważ kategorie są takie naprawdę, musielibyśmy być bardzo szczegółowi tak samo i tak naprawdę sobie bardzo możemy zamknąć to, co będziemy targetowali, bardzo to się stanie bardzo wąskie, tego ja nie chcę, ja tak przynajmniej używam tego w ten sposób, że staram się niewielkim bidem z dolnego zakresu targetować w sumie jak najwięcej tych produktów, które znajdują się w tej kategorii, ponieważ to pozwala mi na drobną taką jakby ekspansję i podjadanie tej kategorii i zdobywanie powoli takiego pola, ale za pomocą niewielkich wydatków i tutaj na pewno bym nie szedł w drogie bidy, jeśli chodzi o kategorię, ponieważ tak jak mówię, kategoria to jest kategoria, to jest miks naprawdę produktów i tak jak widzimy tutaj, nie wiem, półki drewniane, które tam przed chwilą były przykładem, to mogą tam się znaleźć, nie wiem, półki z plastiku, półki do kuchni, półki do łazienki, więc nie chcemy może koniecznie pokazywać naszego produktu na tych innych, za to bardzo dużo płacić, natomiast tak jak w kampaniach auto catch all, tak zwane kampanie, możemy sobie tutaj powoli, powoli dziubać i dziennie 1, 2, 3 produkty za niewielkie pieniądze tutaj sprzedawać i liczyć na tą okazję tak naprawdę. Ja kampanię na przykład Auto Catch All prowadzę za naprawdę 8 pensów, chyba płacę za jedno kliknięcie, ale w zeszłym miesiącu patrzyłem, miałem chyba 80 czy około 100 zamówień w ogóle na tą kampanię tylko, więc i to z dobrym ACOS-em 20%. Więc tak bym z kolei do targetowania kategorii podchodził. Także mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Kolejna cegiełka do Waszej wiedzy na temat PPC i pomoże Wam w tym, tak naprawdę mi się wydaje, starcie w każdej kampanii, którą byście nie ustawiali, czy macie te dane, czy jeszcze nie macie tych danych. Ja to robię tak, możecie się tym kierować, możecie się tym posiłkować, możecie testować swoje własne podejście do tego, natomiast pamiętajcie, super ważna jest optymalizacja. Ja bardzo wiele razy widzę to, że moi widzowie, znajomi narzekają na to, że ojejku, bo ta kampania tyle, tyle, taki ACOS wielki, tyle straciłem, a tak naprawdę nikt tego nie optymalizuje przez na przykład 3-4 tygodnie. To się powinno odbywać co 2, co 3 dni, powinniśmy patrzeć w tę kampanię i optymalizować, także tak naprawdę ten punkt startowy, jak powiedziałem na samym początku, możecie zacząć nisko, możecie zacząć troszkę drożej. Jeśli optymalizujecie, to ani tu, ani tu nie powinno być za dużych problemów tak naprawdę. Dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia do następnego filmu.